Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Dostałam ostatnio feedback, że mój trailer jest bardzo spokojny, wręcz taki wyciszony, a ja mam w sobie tyle energii i daję swoim klientom kopa energetycznego, inspiruję ich do działania. Dlatego taki spokojny podcast nie przemawia i nie przedstawia mnie w całości. W pierwszej chwili pomyślałam o rany, w takim razie powinnam nagrać ten początkowy odcinek jeszcze raz, abyś mogła, mógł poznać mnie taką, jaka jestem w rzeczywistości, szczególnie, że słowa te dostałam od osoby, która mnie zna i z którą pracuję razem i której opinię bardzo, bardzo sobie cenię. Jednak w obliczu przygotowań do dzisiejszego odcinka pomyślałam, że zostawię ten trailer taki, jaki jest. Bo ja przecież również i taka jestem, spokojna, dająca poczucie bezpieczeństwa podczas sesji mentoringowych. A zatem na tą chwilę trailer zostawiam i nie zmieniam go, a Ciebie zapraszam dzisiaj na odcinek o budowie poczucia własnej wartości. W tym odcinku dowiesz się, z jakich elementów składa się poczucie własnej wartości, czym jest samoocena, a czym poczucie własnej wartości, czy odwaga równa się poczuciu własnej wartości, czym jest współczucie, jak z nim pracować oraz jak współpracować z wewnętrznym krytykiem. Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Idź swoją drogą, skierowanym do osób, które chcą się rozwijać i odnaleźć swoją drogę zawodową. Znajdziesz w nim informacje o odważnych wyborach zawodowych, o poczuciu sensu w pracy, o tym, jak pracować w oparciu o swój potencjał i jak go odkryć, a także o talentach i mocnych stronach. O satysfakcji z tego, co robimy na co dzień oraz o podnoszeniu poczucia wartości, które jest potrzebne, aby móc pójść swoją drogą. Nazywam się Kasia Syrówka. Jestem prowadzącą i autorką tego podcastu, a także właścicielką firmy Syrówka kropka com, która wspiera klientów indywidualnych i organizacji w odkrywaniu i rozwoju mocnych stron. Odcinki Idź swoją drogą trwać będą nie dłużej niż dwadzieścia minut, wywiady zaś czterdzieści minut i będą ukazywały się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Są to historie moich doświadczeń zawodowych, doświadczeń moich klientów, a także wywiady z osobami, które przeszły niezwykłą drogę zawodową, zanim odkryły pracę, która dała im satysfakcję i poczucie sensu. Pamiętaj, tego podcastu możesz słuchać za darmo. Podziel się swoim odkryciem ze znajomymi, bliskimi, którzy podobnie jak ty chcą rozwijać się zawodowo. W każdej dobrej aplikacji podcastowej, takiej jak Apple Podcast, Spotify Podcast, Google Podcast, znajdziesz mój kanał Idź swoją drogą. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia rozwoju swojej drogi zawodowej i do odsłuchania tego odcinka podcastu. Zacznijmy dzisiaj od tego, że poczucie własnej wartości to termin, który był już określany przez wielu badaczy, dlatego trudno wybrać jedną definicję, która określałaby go w pełni. Można jednak powiedzieć, że jest to wiara w siebie, w swoje umiejętności, przy jednoczesnej akceptacji niedoskonałości oraz własne prawo do szczęścia. Poczucie własnej wartości można również określić jako postawę wobec siebie samego, na którą składają się trzy komponenty. Pierwszą komponent intelektualny, czyli to, co o sobie myślisz, odpowiadając jednocześnie sobie na pytania, jaki, jaka jestem oraz jaka, jaki chciałabym, chciałbym być. Drugi komponent to jest komponent emocjonalny, czyli uczucia, jakimi darzysz samego siebie, odpowiadając jednocześnie na pytanie, czy lubię siebie samego, czy wręcz przeciwnie. Komponent behawioralny, czy to, w jaki sposób się traktujesz, czyli czy zaspokajasz swoje podstawowe potrzeby oraz czy dbasz o nie, będąc asertywnym. Zatem czym jest samoocena? Prawda jest taka, że każdy z nas wie, co to jest, ale nie ma jednej ogólnej definicji, którą można byłoby przypisać temu terminowi. Amerykański psycholog William James, uważany za twórcę ruchu poczucia własnej wartości, określił to tak. Samoocena to wypadkowa tego, co człowiek osiągnął i tego, co potencjalnie był w stanie osiągnąć. Im mniejsza dysproporcja między tymi dwoma aspektami, tym wyższa samoocena u człowieka. Natomiast Stanley Coopersmith uważa, że poczucie własnej wartości zaczyna się we wczesnym dzieciństwie. Coopersmith wierzył, że nasza samoocena rośnie lub spada przez całe życie w oparciu o doświadczenia z wczesnego dzieciństwa, które mogą być pozytywne lub negatywne. Z kolei Morris Rosenberg, jeden z najbardziej znaczących badaczy samooceny, powiedział, że jest to postawa jednostki wobec samej siebie. Im lepiej myślimy o sobie, tym wyższą mamy samoocenę. Czyli podsumujmy to, co mówią nam badacze. Poczucie własnej wartości w dużej mierze kształtuje nam się w dzieciństwie, aczkolwiek w życiu dorosłym zależy ono od tego, jak sam siebie traktujesz i w jaki sposób podchodzisz do swoich osiągnięć, czyli tego, co ci się w życiu udaje. No, proste, wydawałoby się. Czym zatem różni się samoocena od poczucia własnej wartości? W języku angielskim akurat niczym, bo pojęcia self-worth i self-esteem, czyli właśnie poczucie własnej wartości i samoocena, są traktowane synonimicznie. Coraz częściej można to również zauważyć w Polsce, jednak ze względu na semantykę poczucie własnej wartości jest traktowane jako stan psychiczny, a samoocena jest postawą wobec siebie samego. A zatem zastanówmy się teraz, czy odwaga równa się poczuciu własnej wartości. Ciekawa jestem, jak często uzależniasz opinię o samym sobie od tego, co na twój temat mówią inni ludzie. Czy krytyka wyrażana przez innych wobec ciebie, konstruktywna bądź nie, jest w stanie zrzucić cię z piedestału pewności siebie? Lub czy w swoim życiu zwracasz większą uwagę na to, co powiedzą inni, niż na działanie w zgodzie z samym sobą? Jeśli na którekolwiek z wymienionych pytań odpowiedziałeś twierdząco, to znaczy, że warto popracować nad poczuciem własnej wartości. Na zachętę dodam, że niewiele trzeba, żeby mądrze ją zbudować i cały czas wzmacniać.
Odkąd pamiętam swoje życie, od małego byłam odważna. Teraz stawiam sobie pytanie, czy była to odwaga, czy raczej ciekawość świata. <laughs> Trudno jest mi to teraz ocenić i nawet nie mam się o kogo to zapytać. Grunt, że czy byłam ubrana ładnie, czy brzydko. Akurat były to takie czasy, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków byłam ubrana brzydko. Zawsze wracałam z siniakami, pobrudzona i oczywiście z kolejnym odkryciem swojego małego życia. Gdy miałam piętnaście lat, wybuchł w moim mieszkaniu pożar. Bez namysłu wyniosłam z tego pożaru swoją młodszą siostrę. Dodatkowo poinstruowałam ją jeszcze, jak ma szukać pomocy, a potem wskoczyłam do mieszkania, by pozamykać wszystkie pokoje, dzięki czemu pożar nie rozprzestrzenił się na całe mieszkanie. Tak strażacy tłumaczyli mojej mamie efekty mojej brawury. A potem złapałam garnek, nalewałam do niego wody, wchodząc do epicentrum tego wybuchu pożaru, czyli do kuchni, polewałam ognisko ognia. Kompletne szaleństwo. Do dziś nie umiem wytłumaczyć, czemu tak się zachowałam. Dla mnie to był instynkt. I takich odważnych historii w swoim dorobku i w swoim życiu mam wiele. Teoretycznie powinno to zbudować u mnie nie tylko harta ducha, ale także poczucie własnej wartości. I dlatego z takim właśnie przekonaniem wkroczyłam w życie dorosłe i budowanie relacji w życiu dorosłym z innymi ludźmi. I z takim też przekonaniem założyłam rodzinę i dostałam pierwszą pracę. I wtedy się zaczęło. Tak niewinnie, jak ta lokomotywa z wiersza Tuwima. Powoli, niespiesznie. Puf! <laughs> Pojawiły się pytania, czemu nie czuję się pewna? Czemu nie umiem odmawiać? Czemu ulegam silniejszym ludziom? Co tu się oddziala? <laughs> Jak to możliwe, że po tylu trudnych chwilach w swoim życiu, które przetrwałam i z którymi sobie poradziłam, teraz nie radzę sobie z podstawowymi tematami? Co tu się dzieje? Skąd ta słabość? No właśnie. Odezwała się przede wszystkim zewnątrz sterowność u mnie. Potrzeba akceptacji przez innych. No bo skąd miałam wziąć akceptację samej siebie, skoro w domu cały czas słyszałam od mamy, że nic mi się nie uda i do niczego się nie nadaje. Kolejnym powodem tej słabości, czyli braku poczucia własnej wartości i ulegania innym, był brak wiedzy na temat tego, kim ja tak naprawdę jestem. Dla siebie samej, nie dla innych. Zdałam sobie między innymi sprawę z tego, że żyłam właśnie dla innych ludzi i kształtowałam siebie pod ich potrzeby, a nie pod moje. Moim przełomowym momentem było zrobienie sobie badania Gallupa. Dlaczego? Po raz pierwszy usłyszałam i zobaczyłam, że mam coś, co jest dobre, coś, co jest ciekawe, coś, co wspiera mnie i innych. I nie były to słowa ludzi, którym się przypodobałam i mnie w związku z tym pochwalili i którzy też ode mnie coś chcieli i wtedy mnie chwalili. Było to niezależne badanie pokazujące, jaka jestem, jaka jestem naprawdę, jaka będę, jak będę oczywiście pracowała sama ze sobą. Pierwsze chwile po poznaniu wyników nie były momentem radości, to przyznaję. <laughs> Zareagowałam jak wiele osób, które nie wierzą w siebie.
Takie osoby, które cały czas nakierowane są na deficyt zamiast na swoje mocne strony i swój potencjał. Do tego doszedł brak zrozumienia tych cech, a nie miałam pod ręką certyfikowanego coacha, który wytłumaczył mi, jak te talenty działają. Teraz uśmiecham się do tamtej Kasi. Rozumiem ją i bardzo ją ukochuję. Szczęśliwie dla mnie był to początek mojej drogi. Powolny, ale rozwój. Szczęśliwe spotkanie właściwych ludzi, którzy zostawiali mi taki mały kałmeczek w moim ogródku, budując mnie samą. Spowodowało to, że zaczęłam właśnie budować siebie i co za tym idzie poczucie mojej własnej wartości. A skoro teraz w moim ogródku nazbierał się już cały kamieniołom, <laughs> to tym razem ja obdzielam innych i liczę na to, że tym odcinkiem dorzucę mały kamyczek do Twojego ogródka. Czym jest samowspółczucie i dlaczego warto z nim pracować? Jest to przede wszystkim dużo samowybaczania, dużo wyrozumiałości. Czy są to określenia, które pasują do Ciebie w kontekście innych ludzi? Możliwe, że tak. A teraz pytanie, czy one dotyczą Ciebie samej, samego? Czy masz dla siebie dużo wyrozumiałości? Wybaczasz sobie porażki? Jest taki w terapii nurt, który skoncentrowany jest na współczuciu. Zawiera w sobie życzliwość wobec samego siebie właśnie. I innych ludzi też. Natomiast co ważne, zawiera w sobie zaangażowanie w poprawę swojej sytuacji i zmniejszenie cierpienia, które wywołuje w nas samokrytyka. Okazuje się, że rozwijanie samowspółczucia pozwala nam budować pewność siebie, a ta, jak wiemy, pomaga nam radzić sobie z problemami i funkcjonować na dużo, dużo wyższym poziomie i efektywności i zadowolenia z własnego życia. Czyli dbamy o swój well-being, myśląc pozytywnie. To, na co chciałabym zwrócić Twoją uwagę, to że współczucie dla siebie nie oznacza unikania odpowiedzialności czy odpuszczania sobie. Jest to droga i sposób, aby stać się swoim przyjacielem, aby ani krytycznie, ani zbyt łagodnie nie oceniać samego siebie, bo w końcu przyjaciel ma na względzie nasze dobro. Samowspółczucie uruchamia przyjazny głos w naszej psychice i daje takie ukojenie, które mogłaś czy mogłeś poczuć w dzieciństwie w ramionach rodziców, a także daje siłę do działania. Dlatego bardzo, bardzo zachęcam i rekomenduję, aby z niego korzystać. Warto wzmacniać ten przyjazny głos w sobie, szczególnie po to, żeby wyciszył naszego wewnętrznego krytyka, który jest zwykle bardzo i dużo bardziej, nawet bym powiedziała, okrutny niż inni ludzie wobec nas. Często mimo wielu osiągnięć mamy tendencję do umniejszania ich i wyłapywania jednej negatywnej informacji na swój temat i koncentrowania się na niej. Tak działa właśnie krytyk. Czy można zatem współpracować w jakiś sposób z tym wewnętrznym krytykiem?
Mam dobrą wiadomość, tak. <laughs> Pierwszy etap to rozpoznanie swojego wewnętrznego krytyka, bo to on nas paraliżuje. Sprawdza nasze myśli i powstrzymuje przed twórczym działaniem. To on każe nam również skupić się na naszych niedociągnięciach. Od dawna pracuję w nurcie psychologii pozytywnej, w którym to koncentrujemy się na własnym potencjale, czyli tym, co jest w nas najsilniejsze, najlepsze, najmocniejsze, aby osiągnąć mistrzostwo w tym obszarze. I oczywiście polepszyć poziom naszego życia i zadowolenia z siebie. Dlatego często słyszę od moich klientów, że to nie jest łatwe, aby tak nagle przestać skupiać się na słabościach i niedociągnięciach. Jesteśmy tak zaprogramowani, szczególnie od małego, przez rodziców, szkołę i cały system, że tylko cały czas skupiamy się na deficytach. No właśnie. Dlatego warto skierować naszego wewnętrznego krytyka w inną stronę, tą wspierającą. Dać mu zadania, by codziennie zapewniał cię o tym, jaka jesteś wyjątkowa, jaki jesteś wyjątkowy, że jesteś odważna, że jesteś pewna swoich decyzji. I mam dzisiaj dla ciebie małą pracę domową. Chciałabym, żebyś teraz, od dzisiaj, pięć minut dziennie, do końca życia, tak jak myjesz zęby, mam nadzieję, myjesz zęby, <laughs> pięć minut dziennie mów do siebie na głos, to jest ważne, żeby to było na głos, codziennie, co ci się dzisiaj udało, co ci się udało, powiodło oraz mów do siebie, patrząc prosto w oczy, w lustro, że jesteś wspaniały, wspaniała, że jesteś cudowna, że bardzo siebie kochasz, szczególnie taką, jaka jesteś. Na początku będzie to trudne ćwiczenie. Może się nawet zdarzyć tak, że nie dasz rady powiedzieć tych słów na głos, albo że pojawią się łzy w oczach. To znaczy, że ta mała ty, ten mały ty w środku bardzo tego potrzebował i bardzo jest wdzięczny za to, że słyszy takie słowa na głos po raz pierwszy. Nie wahaj się, nie przerywaj, prowadź siebie w ten sposób do końca życia. Zobaczysz bardzo szybko swoje efekty i zobaczysz, jak pięknie rośnie twoje poczucie własnej wartości. Podsumowując, poczucie własnej wartości zależy od tego, jak siebie traktujesz. Pamiętamy to z początku podcastu, czyli czy mówię sobie kocham cię, czy jestem asertywna wobec ludzi, którzy chcą mnie skrzywdzić, czy współczuję sobie, czy samo współczuję sobie oraz jak podchodzę do swoich osiągnięć, czy mam wobec siebie bardzo dużo wyrozumiałości wobec tego, że mogę cały czas popełniać porażki. Jest takie powiedzenie, że kto nie ryzykuje, nie pije szampana, kto nie popełnia porażek, ten znaczy, że nic nie robi. Tymi słowami chcę Cię bardzo zachęcić do tego, żeby akceptować siebie taką, jaka jesteś, takiego, jaki jesteś.
Dbać o siebie, wierzyć w siebie. Zapraszam też do mini odcinka o talencie Gallupa pod tytułem Wiara w siebie. Tłumaczę, na czym ten talent polega i tłumaczę, co zrobić, kiedy jest w talentach dominujących, czyli tych, które są naszym potencjałem, jak również tłumaczę, co robić wtedy, kiedy jest w tych talentach na samym dole z naszej sekwencji trzydziestu czterech talentów, czyli w naszym deficycie. Teraz dziękuję Ci bardzo serdecznie za uwagę. Pamiętaj o tym, żeby ćwiczyć podnoszenie swojego poczucia wartości. Zapraszam Cię bardzo serdecznie też na mój newsletter i życzę Ci wszystkiego, co najlepsze. Do usłyszenia.